Witam wszystkich z tej strony Alloc, to jest kolejny odcinek, pierwszy odcinek, nie wiem jak to nazwać, jest to odcinek z Minecrafta.
Pierwszy.
Chcieliście Minecrafta, to jest Minecraft i chyba najfajniejszy, taki najprzyjemniejszy sezon, jaki mogliśmy wybrać, to właśnie sezon duszny survival, na którym się najfajniej chyba bawiliśmy, nie?
O dwa. No właśnie, powiem ci, że ja najlepiej się bawiłem na truskawkowym sezonie.
Było dosyć tak znośnie. No tak, faktycznie, truskawkowy też był dobry. Ale duszny pamiętam, że był spoko. Zresztą to nie powiedziane, że duszny jak był duszny, to musi być teraz taki sam.
Tak.
No to wcale tak nie oznacza, nie?
Więc ogłaszam wszemi wobec, że zbudujemy dom na tym dircie.
Więc na tym?
Tak.
Na tym?
O! O!
O kurczak!
Gdzie ty?
<laughs> Ej, już się...
Pierwsze jajko i pierwszy kurczak. Cześć, malutki. Gdzie on jest?
Ej, dobra, wiesz co, bo w sumie to...
Pierdoli.
Tu jest.
Gdzie on jest? A tu jest.
Wiesz co, może chodź zniszczymy do tego poziomu chociażby. A ja my chyba potrzebujemy narzędzi, tu się narzędzia robiło w tej grze.
Tak, to idę po drzewo.
Po drzewo czy od razu po kamień idziemy?
Słucham?
Po drzewo czy lepiej od razu po kamień?
Na czym wykopiesz kamień?
A nie można drzewo ręką?
Słuchaj, zrobię 1 kilo i od razu pójdziemy w kamień.
No to dawaj. To idź i ten. Zbierz trochę kamienia i mi przynieś, ja sobie zrobię ten. A i tak drzewo jest potrzebne do patyków.
No co ty nie powiesz?
Zapomniałem. Kurde, ja ci powiem, że już zapomniałem, jak się gra w tą grę, ty.
Dobra. Czekaj, jak to się robiło? Teraz się tak. Teraz się zrobi workbench.
No jen, właśnie, to jeszcze stół do craftu potrzebny.
Tak, i teraz tak. Zrobię patyki. Dobra.
Ej, ty.
No tutaj na dole.
Ej.
Co? Nie bij kurczaka.
Czaisz, że teraz jak chcesz biec pod górę, to sam skacze, nie musisz spacji wciskać?
No, no, no.
Popatrz, popatrz.
Czekaj, postawię tutaj workbench.
Weź mi zrób łopatkę.
No zaraz przecież, zaraz zrobię ci kamienną.
Albo kilof to pójdzie. No też o to mi chodzi.
Tutaj gdzieś była kopalnia.
Dawaj mi też jeden kilof.
Po co ci? No przecież zaraz ci zrobię kamienne, uspokój się.
Ja sobie pozbieram nasiona chociaż, że ty tam moje nie umiesz.
Powiedz mi, czy ta mączka kostna,
No.
to ona działa też na zboża, czy nie?
Tak, działa, tylko że teraz trzeba kilka razy użyć.
To chyba zawsze trzeba było kilka razy.
No nie, kiedyś było tylko raz i już masz.
Aha. Ale mi chodzi o to, czy na przykład jak zboże zasiejesz dopiero i sypniesz, to od razu rośnie?
No. No, że tak etapami rośnie.
No, no. Dobra, na razie dosyć. Masz? Masz, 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 masz. Masz, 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 masz.
Masz. Raz, dwa. W ogóle tam już węgiel znalazłem, nie?
Juhu!
<clears throat>
Co?
Węgiel już tam znalazłem.
To fajnie.
No. Myślę, że tutaj sobie walniemy jakiś taki domek.
Na wzgórzu?
Tam?
Wtedy było fajniej, bo tam mieliśmy, kurczę, płaski teren do budowy chyba, nie? Chociaż nie wiem, czy to fajniej, czy nie.
Nie pamiętam. Tutaj może zrobić go na jakimś wzgórzu lekkim. Zrobię jakieś potem schody. Damy radę.
Ogólnie to tak, kurde, wycinam ten teren. Może na razie starczy.
W ogóle, jaka była twoja pierwsza styczność z Minecraftem?
Boże, nie pamiętam. Ale chyba z Wokemem chyba.
Opowiedz o niej. Słucham?
Wokem mnie uczył grać.
Okej?
No. Bo widzowie właśnie tak gadali dużo, żebym zaczął grać w to. No a że wtedy jeszcze to były czasy, kiedy Fokem palcy nie pił, to akurat on napatoczył się i on mnie musiał uczyć. A co?
Nie, no tak się pytam, bo ja ci opowiadałem przed odcinkiem moją pierwszą styczność, to może na odcinku też opowiem.
No powiedz, opowiedz.
No to poszedłem kiedyś do kolegi.
Ja jeszcze wtedy miał kolegów.
<laughs> Poszedłem kiedyś do kolegi i on się wtedy strasznie seplenił, ja go nic nie rozumiałem. I pamiętam wtedy pokazywał mi ekwipunek, miał diaks zbroję. Ogólnie wszystko zenchantowane.
I ty do lawy wszedłeś.
Nie, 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 nie. Wszystko zenchantowane, tam diaksy, narzędzia i tak dalej. No wszystko miało full wypas, nie?
Super, hiper, ekstra, pas, bomba miał.
<laughs> Tak. No i on się zaplenił, powtarzam. I powiedział, że wtedy płynęliśmy środkiem jeziora, takiego dużego.
I żebym trzymał spację, żebym trzymał się na wierzchu. No to ja przytakuję, bo ja go nie rozumiałem. Ten poszedł jeść kolację, no to ja płynę. Nagle patrzam, padam na dno, klikam wszystko po kolei roztrzęsiony, bo ja wiem, że tak nie powinno być. Nic się nie dzieje. U, u, u. No i po ptokach. I teraz tak. Ja siedzę. Taki wiesz, grzeczny na łóżku. <laughs> Siedzę grzecznie. Ten przychodzi. Się spojrzał na mnie. Ja pierdolę. <laughs>
Rozjebałeś mu cały dobytek, kurwa, gamoniu.
To musiało go boleć.
Dobra, jakieś podłoże już pod chałupkę się robi.
Tak. Taka mała?
Ty kurwa jesteś mały.
Jakby...
Duszek, brakło mi jednej ziemi, żeby skoczyć do ciebie.
To to. No i dobrze ci tak.
Chuj ci w dupę. Dobra. To tu będzie fajnie taki... Możemy tu zrobić taki basen, który będzie leciał tam. Ale to kiedyś. Na razie nie.
Ale ja wiesz co, tutaj myślę, żeby trochę jeszcze tutaj rozszerzyć.
No dobra, no to powoli, co? Najpierw musimy iść. Weź idź, no zdobądź jeszcze jakieś, kurde, trochę kamienia. Chodź, idziemy. Gdzie ty to kopalnię miałeś?
Tutaj była, czekaj, chodź tędy.
Ua. I coś tu leży, ziemia. Biorę. Biorę w ciemno.
I tutaj masz od razu po prawej stronie, witacie.
<laughs> Ej, to jest jakiś ten kamień taki inny.
Stary, jakie tutaj...
Tu.
No tutaj są kilka nowych.
A no tak, bo to były w tych... Ale nie, ja już te kamienie znam, tylko chodzi o to, że...
Stary, tutaj jest kilka rozwidleń, nie?
Co?
Jak mam iść? Bo tutaj jest jedno w prawo i to potem się tam jeszcze rozdzielają.
Tam jest ciemno, ja tam nie chcę iść. Ej, z tego białego byśmy zbudowali chałupę.
Tam jest dużo. Ty, tutaj coś się... O kurwa, lawa tutaj jest. Czyli zaraz będą tutaj będą diamenty.
Co ty gadasz? Ej, kop ten biały, nie wiem jak to się nazywa.
Poważnie. To sprawdź.
Dioryt.
Dobrze. Dlatego chyba potrzeba 4, żeby one były czyste, żeby był czysty potem.
Tylko... No ale ten też ładnie wygląda przecież.
Nie.
Dobra, nie zapomnij trochę kamienia ze sobą wziąć, bo będzie potrzebny.
Ja tu biorę węgiel.
No to ja kamienia trochę nabiorę. No to ten kamień jest potrzebny. Bruk.
No.
W sensie, żeby zrobić narzędzia.
Tak, bruk. I w sumie też sezon, jaki mi się taki bardzo podobał, to były z tymi epokami.
Venice.
Tak, co ja tam zbudowałem, kurde, z ładną ten na pustyni i chuj.
To był dobry pomysł, dobry sezon, tylko że nie w czas trafiliśmy go, bo to był już ten etap, kiedy nam się Minecraft kompletnie znudził, nie?
No.
Znaczy, przynajmniej mi. Nie wiem.
A że ty mówisz za wszystkich.
No właśnie. Nie, no ale chodzi, wiesz, o to, że jak no, gra cię męczy, no to już nie masz z niej takiej satysfakcji, jak się powinno mieć, tak?
Który masz level?
Co?
Który masz level?
Jaki level?
Kurwa, na dole masz paski. Pasek taki zielony.
No i na środku powinien być level napisany.
No.
A ja nie mam.
Ja mam już czwarty, zakopanie węgla, nie?
No ty gnoju, to ja też sobie wykopię trochę węgla i... O, już mam pierwszy, no i chuj ci w dupę.
<laughs> Ja mam czwarty nadal.
No kurwa, poczekaj, zaraz cię dogonię.
Ten andezyt, co to jest? Andezyt szybko się kopie na szczęście.
Ten dioryt też.
Czy matkie słychać, czy tego?
Józka.
Zyska.
I matka też.
Matkie.
Ja.
<laughs> A córcia jest?
Nie. Właśnie muszę po nią jechać za chwilę.
Kurwa, żelazo za... A nie, to nie jest żelazo. <laughs> Jak ja teraz wyjdę bitny na górę?
Nie wiem, podstać się czymś.
A co to jest? A znalazłem coś jeszcze. Dioryt.
Ej, słyszysz? Jak już tu jesteś, to kop tyle, ile, żeby ci ten kilo się rozwalił.
Dioryt znalazłem.
A co to jest?
No, bielsze trochę od tego andezytu.
No dioryt to właśnie jest to, co potrzebujemy.
Nie, a nie andezyt?
No nie, dioryt, ten biały.
Kurwa, jak głupi kopałem ten andezyt.
No to też się przyda, ale no do mury będziemy stawiać z diorytu. Ale jest go tu od cholery, więc go nie braknie, fajnie.
<laughs> Tego mi nie brak.
O, mi się już skończył kilof.
Okres.
Jak tu wyjść, ty? Tu trzeba schody zrobić. O, jestem. Ty, to czekaj, tutaj trzeba tak.
A drodzy widzowie, jak się zaczęła wasza przygoda z Minecraftem? Opowiedzcie nam w komentarzach. I oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, jeśli się odcinek spodobał.
Koniecznie, to ty. Nie ma to tamto.
Więc ja z chęcią poczytam te komentarze, gdzie ktoś napisze, jak się zaczęła wasza przygoda z Minecraftem.
Jak ty mówiłeś, że trzeba 4, żeby wyszło?
No jest, nie wiem, no nigdy tego nie robiłem.
Aha, wypolerowany. Ale to ten, ale to nie 4 są potrzebne, bo się zmienia w to samo, tylko że po prostu wypolerowany.
Żelazo mam. Aha.
Czyli jak wstawisz stak, to ci stak wyjdzie.
To dobrze. Żelazo mam.
Masz żelazo, to dobrze.
Dobra, skończył mi się już kamień.
Ej,
Znaczy ten kilo.
a masz jeszcze jakąś siekierkę? Bo trzeba drzewo zdobyć.
Nie, ale mogę zrobić zaraz. <clears throat> Czekaj.
Dobra, ja mam wypolerowany dioryt i zaczynam budować.
A ja się, stary, zastanawiam, jak się stąd wydostać, bo jestem tak trochę w dupie.
Nie, ja tam schody zrobiłem. Chyba że ty gdzieś tam jesteś.
No ja kurwa głębiej poszedłem jakiś.
O, no to ci nie pomogę.
Czekaj, tu są jakieś... Od grzybek. Nie wiem kurwa, będę chuj się spytał, będę.
Nie mam tego, żeby zniszczyć.
Oj. A w sumie. Ja kurwa wyszedłem. O, w dupę, tu jest drugie wejście. <laughs>
Stak wystarczył na niecałą otoczkę, więc musimy tego od cholery nakopać.
O, żeś kurwa zrobił schody.
Co?
<laughs> Fajne schody.
Fajne, nie?
No.
Dobra, wiesz co, ja to zostawiam.
No i jak ja tutaj wejdę? Co ty, pogięło cię?
Dobra, ja to zostawiam, idę na drzewo polować.
Ale jak ja tutaj wejdę?
No zaraz będziemy robić wejście, spokojnie.
Dobra, mam już. Mam 58 tego.
O, ale dobrze trafiliśmy z drzewem, bo są te grube takie. Wiesz, które?
A jak się robiło ten wypolerowany?
No 4.
A, 4. A.
No nie, ale się napierdolę z tym drzewem. Idę zrobić siekierę.
Wiesz co, to zrób ten i od razu skrzynki się zrobi.
Dobra, najpierw muszę zrobić siekierę, bo przecież kurde nie wytrzymam.
Chcesz patyki? Mam, aha, mam jeden.
No to daj. <laughs>
<laughs> Spoko, masz, teraz masz 5. Chapaj.
Czekaj, jak to było? Patyki.
<clears throat>
Patyki się tak robiło. Dobra. Teraz siekiera. To chyba było tak. A nie, ja nie z drewna chcę zrobić siekierę. Z kamienia. Dobra, to chyba tak było. Okej. No i patyki mi poleciały. Aż tak. Idziesz ze mną na drzewo?
To masz jeszcze jedną siekierę?
Mam 3. Jak chcesz, to chodź.
To daj.
I co to jest?
O kurwa! To jest niedźwiedź!
Mogę go zabić?
<laughs> Nie, czekaj, bo on cię chyba zaatakuje. Nie ruszaj.
Nie! Ale to nie są potwory.
Ale nie, bo on cię może zaatakować.
A ja chcę go zabić.
Ale no to jest fajny misio. Typa jak stał na dwóch łapach jebany.
No, się stawiał, ty. Fajne zwierzątko.
<laughs> Kurwa, twoja reakcja. Co to jest?
Chodź, chodź no.
A twoja reakcja była piękna, kurwa. Co to jest? Się spojrzałeś na mnie tak w grze.
<laughs> Ty żeś głupi.
Ja pierdolę. A u góry jest chyba jeszcze jeden. No.
No to zaraz go zrzucę z tego drzewa, grubasa.
Ty, tu są kurwa dwa.
A one się mnożą jakoś?
O chuj go wie.
To sobie zrobimy.
Ja pierwszy raz tutaj widzę. Ty grzyb.
To sobie zrobimy później kiciusia.
Patrz jaki duży grzyb.
Gdzie?
No kurwa za tobą.
<laughs> Kraina czarów, kurwa.
<laughs> Może nazwiemy inaczej ten sezon, co?
Nie, nie, nie.
Duszek w krainie czarów.
Kurwa, tonę. Ty, rosomanie, ty.
Kurwa, wujek grzyb. Ty, one oddychają.
Co oddycha?
On tak fajne dźwięki wydaje.
Grzyb?
Nie, niedźwiedź.
<laughs>
<laughs> Patrzy się na mnie głupi. Ale ma nosek. Kici, kici.
Za jak cię upierdoli w nosek, to zobaczysz.
Do dwa, kurwa, do dwa.
No, do lwa. Kici, kici, taś, taś.
Jaja mu widać.
Pewnie jeszcze go do zoo zabierzcie i popcorn kupcie.
Ja, to jest dobre, to jest dobre. Będzie mieć śnieg.
No i po co nam śnieg?
Nie wiem.
Kocham te twoje odpowiedzi, nie?
Posadź tu drzewko.
Nie. Nie będziesz mi mówił, jak mam żyć.
Będę. <clears throat>
Hello? Ach, jak przyjemnie.
Co to jest, jeśli na mnie patrzy? Kurwa, debil.
Weź ty się już odwal ode mnie.
<laughs> A co, boisz się?
O, mam prawie stak pochodni.
Nie, co? Dobra, mam pierwszą skrzynkę.
To rób.
Idzie tak, będzie żelazo, będzie bruk, będzie andezyt, dioryt i dioryt polerowany. Ale się majster majtnął.
Coś ty tu miał? Wypolerowany dioryt. Aha, dobra. No. Co ty chciałeś?
Kurwa, majtnąłeś. Masz tu jeszcze jeden. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie mogłeś go postawić?
Nie.
Aha.
I wejście będzie od tej strony? Myślałem, że tamtej, a dobra.
Jak od tamtej? Musi być od tej.
Ja w ogóle planuję... <clears throat> Oglądałeś kiedyś... Znasz może inaczej. Legendę polskiego Minecrafta, JJ Joker?
No, kojarzę.
Znasz go?
No kojarzę. Wiem kto.
On kiedyś zbudował w Minecrafcie takie dwie wieże.
No i co z tego?
Jedna była wieża z cobblestone'a. To był ten tak zwany, ja to tak nazywam, brudny kamień.
I po bokach leciały lawa. Ona w nocy wyglądała pięknie i była dosyć wysoka i był ładny widok, nie?
Mhm.
Także myślę, że może też byśmy takie coś kiedyś stworzyli.
Pomyślimy, pomyślimy. W każdym razie ten odcinek już dobiega końca. To co? W następnym odcinku co? Znowu w kopalnię?
No myślę, że tak. Przez najbliższe odcinki będziemy kopalnia i
Najwyżej może trochę kopalnia, trochę drzewo, bo trzeba tu podłogę już zacząć robić, jakiś daszek kombinować.
tekstur pack by się jakiś przydał.
Czy ja wiem. Najlepsze czasy, jak pamiętam, naszej gry w Minecrafta to były właśnie bez tego.
Faithful jest fajny. Tak, Faithful jest fajny.
Faithful to jest ten, który robi Full HD chyba, nie?
No.
No to można pomyśleć ewentualnie. Dobra, w każdym razie dziękujemy Wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, to bardzo motywuje. Piszcie, czy chcecie kontynuację w ogóle tego czegoś.
Jeśli nie będziecie chcieli, to i tak będziemy kontynuować.
No właśnie, to i tak nie ma znaczenia.
<laughs> Także
<laughs> Nie no, ale fajnie, fajnie, jeśli byście chcieli, bo fajnie, fajnie, fajnie by było.
fajnie, że jesteście.
No, w każdym razie to tyle. Do następnego, trzymajcie się, no i cześć.
<laughs> Hejo.